Jest 9:20, jestem gotowy do odjazdu, żeby wyruszyć z powrotem do Warszawy. Dzisiaj zatrzymałem się na takim kempingu. Niestety nie było nawet ciepłej wody. Było brudno. Jedyny plus tego miejsca był taki, że był papier toaletowy, bo to zasób, który jest nieoceniony. Tam są jakieś śmieci. No, mało sympatycznie. A wybrałem to miejsce z premedytacją. Miałem do wyboru piękny, sprawdzony kemping, oceniany na 5 gwiazdek przez użytkowników aplikacji Park for Night. To jest też sprostowanie do filmu, do drugiego odcinka. Wtedy mówiłem, że aplikacja nazywa się Camp for Night. To jest Park for Night. <clears throat> Aplikacja polecona mi przez bardzo przyjaznych ludzi, których spotkałem w Czechach na moim pierwszym samotnym noclegu Polaków. Tutaj to miejsce kiedyś cieszyło się dobrą sławą, natomiast przeczytałem, że ostatnie komentarze już były takie bardzo słabe. Mimo wszystko wybrałem wczoraj, że przejadę jeszcze 70 km, żeby być 70 km bliżej, bo naprawdę czeka mnie wyzwanie dzisiaj. Google pokazuje 9 godzin drogi. Jest 9:20, więc myślę, że no mam szansę na 22 dojechać dużym wysiłkiem. To nie będzie najdłuższy dystans kilometrowy w moim życiu. To jest 700 km, ale nie po autostradach. Gdzieś tam ta trasa szybkiego ruchu zaczyna się na Słowacji, a żeby być na Słowacji, to muszę przejechać całe Węgry, no i większość Słowacji również. Ruszam, pędzę. Do zobaczenia później. Jesteśmy już na Słowacji. Przemknąłem szybko przez Węgry. Przed chwilą miałem tutaj spotkanie z grupą Rzeszowian, którzy też byli na motocyklach, prawdopodobnie w Rumunii, nie wiem, może też w Mołdawii. I mój następny przystanek to będzie właśnie Rzeszów. Znalazłem tam świetnie ocenianą restaurację, obok której jest palarnia kawy, <laughs> także to brzmi jak miejsce dla mnie. Teraz odbieram sobie pół godziny, które nadrobiłem po drodze i mknę dalej. Zatrzymując się w Rzeszowie, wstąpiłem do restauracji Under Seoul.
Posiada niepowtarzalny klimat i bardzo dobre, orientalnie smakujące jedzenie. Niestety jeszcze nie dojechałem do Korei, więc nie mogę potwierdzić, czy faktycznie smakuje Koreą.
Dzień dobry. Dla ciebie, przepraszam. Szukam toalety. To dwa razy na lewo. Tak.
Dojechałem do Rzeszowa przed 14, nie sądziłem, że to będzie w ogóle możliwe. Ale jestem potwornie zmęczony, więc zrobię sobie tutaj w Rzeszowie dłuższy postój. Niemniej myślałem, że będę koło 22. Google pokazywał, że będę na 19 w Warszawie. Tymczasem okazuje się, że prawdopodobnie będę koło 18 już w domu. I toaleta. Radek zapytał mnie w komentarzu, czy w Mołdawii warto zwiedzić coś więcej niż tylko Kiszyniów i jakieś główne atrakcje. <clears throat> Nie mam prostej odpowiedzi, bo byłem w Mołdawii bardzo krótko. Na pewno Kiszyniów i Orhei Stary to są miejsca, które polecam, które warto odwiedzić. Całkiem fajnie można pojeździć na zachód od Kiszyniowa. Tam jest zielono, są serpentyny, drogi świetnej jakości. I to nie jak na Mołdawię, po prostu świetnej jakości. Także jeśli lubisz sobie pojeździć, to tam to będzie na pewno dobre miejsce do tego. <clears throat> Natomiast nie wiem jak pozostałe miasteczka, nie wiem jak inne miejscowości, bo po prostu mnie tam nie było. Natomiast ja z całą pewnością będę chciał wrócić do Mołdawii, bo mi się tam podobało. Jakoś Mołdawia przemówiła do mnie. Wracając jeszcze do Mołdawii, chciałem powiedzieć o tym, jakie wrażenie zrobiła na mnie kultura mongolska. Patrzyłem sobie w mapach, że do obecnego kraju, Mongolii, jest z Warszawy blisko 7000 km. <clears throat> Tymczasem wystarczy przejechać 1000 w linii prostej i już można znaleźć ślady ich cywilizacji, nie? Zabudowania, pałace, także to fenomenalne, jak wielkie imperium potrafili stworzyć.
Palarnia kawy, słodkie ciasteczka, a tuż obok dietetyk. Uważam, że to połączenie doskonałe. Po frustrującej wizycie u dietetyka możemy pocieszyć się słodkim ciastem w kawiarni. Pyszne ciacho i kawa. Tak to na środku to moje dzieło. Ten kawałek serniczka na stole to najlepszy dowód na to, że potrzebuję przerwy. Jeżeli nie mogę sobie zaufać w tym, żeby moje ciasto trafiło do mojej paszczy, to tym bardziej nie mogę sobie zaufać w prowadzeniu motocykla. <clears throat> Zdecydowanie motocykl, piękne widoki, spanko w krzakach i pyszne jedzenie to jest to, co najbardziej mi odpowiada. Wszystkie moje gleby były spowodowane albo dekoncentracją, albo pośpiechem i nie mam ochoty na kolejną. Też warto zobaczyć MotoGP, nie? Najlepsi wywracają się właśnie wtedy, kiedy się dekoncentrują. Marc Marquez, ostatnio dawno mu się nie zdarzyło, ale choćby w ostatnim sprincie Alex Marquez na prowadzeniu, prawda? I niestety gleba. Jestem około 160 km przed Warszawą. Nawigacja pokazuje, że będę w domu koło 19. Musiałem przedłużyć postój w Rzeszowie, bo naprawdę już czułem się bardzo zmęczony. Natomiast teraz czuję, że bez problemu dojadę już na miejsce. Jest to też pierwsza moja wyprawa, w trakcie której nie jadłem w McDonaldzie w ogóle. Przez chwilę zastanawiałem się, czy podtrzymać tradycję, ale postanowiłem raczej tego po prostu nie psuć. Częściowo to pewnie dlatego, że w krajach, w których byłem, w Rumunii i w Mołdawii, albo nie ma McDonalda, albo nie jest on tak popularny. Przy drogach głównych w ogóle go nie ma. Nie ma go gdzie postawić, bo tam po prostu wszędzie są wioski, nie? Ale częściowo też po prostu jakoś tak się nie złożyło. A być może zadbałem o dietę. Zapomniałem dodać, że na stacji w Słowacji ktoś z tej polskiej grupy, jakiś żartowniś, wyłączył mi zapłon. Taki kawał.
Jest 18:53, jestem na miejscu. Uważam, że to naprawdę wyczyn. Słońce zachodzi, nasza wspólna przygoda dobiega końca. Powiem wam, że oczywiście widoczność jest dużo gorsza, ale jest jakiś romantyzm w takiej jeździe ku zachodzącemu słońcu. Jestem mega głodny i zmęczony. Zaraz pakuję się do wanny. Naprawdę szacunek i chwała dla Haneczki. Chyba się przesiądę tak, żeby widać ją było bardziej. Ojej. Naprawdę to jest maszyna. No trudno, będzie ze śmietnikiem. Ten cykl nagrań jest trochę o tym, że nie musisz mieć nie wiadomo jakiego motocykla i nie musisz mieć nie wiadomo ile pieniędzy na koncie. Możesz robić różne fajne rzeczy motocyklowe. Jeśli podobała Ci się ta wyprawa i chcesz wiedzieć o następnych, możesz zasubskrybować mój kanał na YouTubie albo zaobserwować moje social media, Instagram, Emocjonalny Motocyklista, Facebook, Tytus Dziewięcki. Jeśli interesują Cię wydarzenia stricte terapeutyczne, zapraszam Cię do zaobserwowania strony Facebook Psychoterapeuta Tytus Dziewięcki. Co roku organizuję też taką wyprawę, Męski Krąg, która oczywiście na motocyklach, no, która jest fajną okazją do tego, żeby motocykliści się spotkali i pobyli razem, skorzystali ze swojej obecności, wsparcia. Pan mi zaraz przyjedzie BMW. Nie dał radę. Ode mnie to tyle. Dziękuję Ci bardzo za obecność, za towarzyszenie mi w tej podróży i do zobaczenia przy kolejnej okazji.
Ach, chciałem jeszcze opowiedzieć o pogodzie. Jestem pod wrażeniem, jak duża różnica może być w pogodzie w ciągu jednego dnia drogi motocyklem. Można by powiedzieć, że cyferki te same, ale składały się na zupełnie inną liczbę. Jak wyjeżdżałem z Rumunii, tam było 32, tu 23. Po drodze pod Rzeszowem coś zaczęło się chmurzyć i wiać i zwiałem stamtąd szybciutko. Po drodze ubierałem się konsekwentnie i tak już tutaj za Lublinem zaczynało być chłodno, pod Warszawą zmarzłem, ale było fajnie, było warto. O rany, ale jestem zmęczony. Cześć. Stęskniłeś się, co? Tak, cześć. Haha.